Dzień dobry, tutaj smerf i witam Was serdecznie w pierwszym odcinku na nowym kanale, który poświęcony jest web trzy gamingowi. Dzisiaj przybliżę Wam tematykę, która jest stosunkowo nowa w świecie gier online, ale zanim przejdziemy sobie do konkretów, przypomnę o subskrybowaniu. Jest to jedyny taki kanał w Polsce poświęcony tej tematyce, a wiadomo, że warto jest być na bieżąco z najnowszymi informacjami również z tego segmentu krypto. Czym są gry web trzy? Gry web trzy to gry, które związane są ściśle z technologią blockchain oraz koncepcją decentralizacji. Dla graczy oznacza to nie tylko solidną rozgrywkę, ale także możliwość realnego zarobku na swoich wirtualnych przedmiotach. Wyobraź sobie, że wszystko, co zdobędziesz w grze, staje się twoją własnością przechowywaną na blockchainie. Już nie musisz martwić się o to, że platforma pobierze prowizję od twojej sprzedaży, czy że pieniądze zgromadzone w grze będą trudne do wypłacenia. Dzięki web trzy gamingowi możesz swobodnie handlować swoimi przedmiotami na zdecentralizowanym rynku, często za pomocą specjalnych tokenów danej gry, które później możesz wymienić na tradycyjną walutę. Aby lepiej to zrozumieć, weźmy na przykład skórki w C S ie. Obecnie jeżeli posiadasz skina, którego chcesz sprzedać, musisz dosyć mocno się namęczyć i płacić spore prowizje dla Steama, zaczynając od tego, że ten skin wcale nie jest twój, a całej platformy Steam, więc teoretycznie możesz dostać jakiegoś trade bana uniemożliwiającego handel na kilka dni, ale skupmy się tutaj na samym aspekcie sprzedaży. Wystawiasz skina na rynek, doliczasz prowizję, a po sprzedaży otrzymujesz pieniądze w formie waluty na platformie. Wszystko fajnie, jednak tych pieniędzy fizycznie nie masz, a jedynie na platformie, z której ciężko jest to wypłacić. W skrócie, same problemy i wysokie prowizje. Ten sam proces w grach typu web trzy jest troszeczkę inny. Załóżmy, że w jednej z gierek zdobywasz unikatowy przedmiot. Możesz go natychmiastowo wystawić na rynek za określoną liczbę tokenów danej gry, a gdy znajdzie się kupiec, zawierana jest umowa smart contract, która automatycznie przekazuje przedmiot w zamian za odpowiednią ilość tokenów. Cały proces jest transparentny i niezawodny, dodatkowo bez żadnej prowizji od platformy. I gdzie tutaj ten nasz cały zarobek? Więc tak, gry web trzy najczęściej są jeszcze w fazie testów alfa bądź beta, jednak to właśnie tutaj te projekty potrafią ładnie wynagrodzić graczy za ich czas poświęcony w gierce. Przyjrzyjmy się bliżej jednemu z takich przypadków, grze StarHeroes. W momencie startu bety gracze zostali poinformowani, że ci najbardziej efektywni zostaną wynagrodzeni pod koniec kampanii. Łącznie stu trzydziestu czterech graczy otrzymało nagrodę w postaci tokenów gry zgodnie z ich osiągnięciami w grze. Wzór na ilość zdobytych punktów, które później były wymieniane na tokeny, nie jest powszechnie dostępny, jednak mógł on wyglądać mniej więcej tak, czyli brał pod uwagę taką ogólną skuteczność gracza. Pod koniec kampanii ilość zdobytych punktów była wymieniana na tokeny w stosunku jeden do dwóch, czyli jeden punkt to dwa tokeny Star. Połowa tych tokenów została wręczona graczom od razu podczas pierwszego airdropa, a reszta została przyznana po około dwóch miesiącach. I teraz pytanie, czy warto było grać w tą grę i być w ogóle w top dziesięć? Patrząc na przykład, osoby z tego grona, tych top dziesięć, mogły otrzymać między pięćdziesiąt a pięćdziesiąt sześć tysięcy tokenów, które w momencie airdropa były warte od zero przecinek siedem do jednego dolara za sztukę. Sprzedając część tych tokenów kilka dni po ich otrzymaniu, gracze mogli zarobić nawet sto tysięcy złotych. Obecnie druga połowa tokenów również trafiła już na portfele graczy, jednak ze względu na korektę na rynku kryptowalut cena tego tokena spadła do około pół dolara za jedną sztukę, Co tak czy siak w przeliczeniu daje sto pięćdziesiąt tysięcy złotych zarobku na tej gierce, a w naszej społeczności Discord mamy kilkunastu graczy, którzy zajęli wysokie miejsca w rankingu, no i pytając się ich, ile godzin poświęcili na tą gierkę, wychodzi, że średnio między sześćdziesiąt pięć a osiemdziesiąt godzin. Wiadomo, że tutaj nie liczył się czas poświęcony w grze, a twoja skuteczność, ale no powiedzmy, że te siedemdziesiąt pięć godzin trzeba było grać, aby otrzymać airdropa o wartości stu pięćdziesięciu tysięcy złotych. Przejdźmy sobie teraz do drugiego tematu odcinka, czyli do gry, w której uczestniczyłem w beta testach oraz grałem pod airdropa. Chodzi tutaj mianowicie o NyanHeroes, czyli prostą drużynową strzelankę, której głównym motywem są kotki. Rozgrywka gry skupia się na zdobyciu bazy umieszczonej w centrum mapy, co trzeba zrobić dwukrotnie, aby zwyciężyć, a gra sama w sobie jest bardzo przyjemna, plusem jest również aktywny zespół deweloperski, który ma dosyć ambitne plany dotyczące e-sportu właśnie w tej oto gierce, ponieważ nawet otrzymaliśmy informacje o pierwszych podpisanych zespołach e-sportowych, które będą gdzieś tam w przyszłości w tym e-sporcie w gierce rywalizowały. Przed startem dwutygodniowej bety zapowiedziany był airdrop, który polegał na leaderboardzie oraz wykonywaniu misji w grze i na stronie. No i tutaj pojawił się delikatny problem i takie delikatne, dosyć mocne przegięcie, ponieważ sam system leaderboarda opierał się tylko i wyłącznie na liczbie wygranych meczy. W grze można było grać w sześcioosobowych zgranych zespołach, co pozwoliło osiągnąć win rate na poziomie dziewięćdziesięciu ośmiu do dziewięćdziesięciu dziewięciu procent. Jaki był tego efekt? Osoba na pierwszym miejscu spędziła w grze średnio osiemnaście dwadzieścia godzin dziennie przez cały okres trwania bety, po to tylko i wyłącznie, aby nie spaść z tego podium, a żeby znaleźć się w top sto, trzeba było grać przynajmniej te dziesięć, dwanaście, czternaście godzin dziennie. Z naszej społeczności Discordowej World Grinders aż trzydzieści cztery osoby znalazły się w top sto, a jeżeli Ty się interesujesz gamingiem właśnie opartym na tej technologii, to zapraszam Was również do tej naszej skromnej grupki. Na naszym Discordzie możecie się dowiedzieć więcej o grach, w które obecnie gramy oraz być szybciej informowanym o wszystkich newsach, które nadchodzą z danej gierki. Co do Nyana, obecnie jeszcze nie jestem w stanie Wam powiedzieć, ile udało mi się zarobić z tej gry. Sam poświęciłem jej około siedemdziesięciu godzin, lecz na ten moment data airdropu nie jest jeszcze znana. Na pewno wiemy, że jest to maj, no ale dokładnie co do daty, no nie jesteśmy akurat tego pewni, ale co do samej gry, ósmego maja startuje drugi sezon, czyli teraz mieliśmy pierwszy sezon bety, teraz startuje drugi sezon bety, w którym również będzie można zarobić na airdropie. Ja na pewno długie godziny poświęcę na klikanie w kotki, więc zapraszam Was na live'y zarówno tutaj, jak i na Twitchu. Na koniec dzisiejszego odcinka poruszymy sobie temat gry Chronoforge, która ma potencjał ustawienia rekordów, jeżeli chodzi o zarobek z gier web trzy. Chronoforge to gra M M O, w której za zajęcie pierwszego miejsca podczas beta testów można zdobyć aż sześćset tysięcy tokenów, a tokeny przewiduje się, że będą miały wartość od zero przecinek dwadzieścia pięć do jednego dolara każdy. W najgorszym scenariuszu mówimy tutaj o zarobku typu sto pięćdziesiąt tysięcy dolarów, czyli około sześćset tysięcy złotych, Biorąc pod uwagę wstępną tokenomię gry oraz aktualną wartość N F T-ków związanych z gierką, bardziej bym celował w cenę tokena w okolicy zero przecinek osiem do rzeczywiście tego jednego dolara, co oznacza, że rzeczywiście za top jeden można zarobić prawie dwa i pół miliona złotych w ogóle grając w gierkę. To jest śmieszne, ale myślę, że w kolejnych odcinkach będę Wam wszystko opisywał, jak to będzie działało, a wracając jeszcze co do tej gierki, to beta testy będą podzielone na trzy etapy, z których każdy z nich potrwa miesiąc, a nagrody będą rozdawane po zakończeniu każdego z nich. Start bety planowany jest na okres między czerwcem a sierpniem. Tutaj będę Was wszystko cały czas na bieżąco informował, no bo tak jak mówię, są to szczątkowe informacje, nie wiemy dokładnie co, jak, gdzie, kiedy, póki co wszystko to sobie zbieramy. No i z takich dotychczasowych informacji o rozgrywce wiadomo, że w grze znajdziemy dungeony przystosowane dla od dwóch do pięciu osób oraz rajdy, które mogą pomieścić do dwudziestu graczy. Na rynku obecnie dostępne mamy kilka różnych N F T-ków, między innymi airshipy, pety, mounty oraz landy. I już w tym momencie, żeby uzbroić się w niektóre N F T-ki, trzeba wydać parę tysięcy dolarów. Ogólnie gierka ma ogromny potencjał zarobkowy. Nawet jeżeli nie planujecie rywalizować o leaderboarda, zawsze możecie sprzedawać przedmioty zdobyte w grze za tokeny i zgarnąć z tego, myślę, że kilkanaście tysięcy dolarów. Na dziś to wszystko, co dla Was przygotowałem. Czekam na Wasz feedback, co myślicie o całym web trzy gamingu. Zapraszam Was również do naszej społeczności Discord i do usłyszenia w kolejnych filmach. Cześć!